Dzień dobry, tu Listek Elf. W niemieckiej fabryki Tesli spośród 12 tysięcy pracowników w sierpniu 17% było na chorobie, czyli licząc netto ponad 2000 osób z załogi w sierpniu zachorowało, przynajmniej na jeden albo dwa dni. We wrześniu było trochę lepiej, bo zachorowało tylko 11% załogi. Niewątpliwie taki wysoki procent zachorowań wśród załogi jednego zakładu pracy wzbudził podejrzenia zarządu i działów personalnych, tym bardziej, że ten procent jest wyższy od średniej krajowej. I to dużo, bo średnia w przemyśle samochodowym wynosi trochę ponad 5%, a u Tesli 17 albo 11. Ja już o zwolnieniach lekarskich w niemieckich firmach, w swoich filmach wcześniej mówiłem wielokrotnie. Tutaj jest tak, że każdy pracownik jak się źle czuje, to może do pracy nie przyjść i wcale nie musi iść do lekarza od razu, tylko może po prostu powiedzieć, że się źle czuje, dzisiaj nie przychodzi i tak zdaje się 2 albo 3 dni może sobie po prostu nie przychodzić bez żadnego zwolnienia, tylko dlatego, że się źle czuje albo coś mu jest. Jeśli chce być dłużej na zwolnieniu, no to wtedy musi pójść do lekarza i lekarz musi takie zwolnienie wypisać. Ten przepis jest bardzo dobrym przepisem, oszczędza pracę lekarzy w momencie, kiedy ktoś się tylko troszeczkę źle czuje i tylko jeden dzień chce opuścić w pracy. Jednak jak pokazuje przykład Tesli, a i przykłady, o których ja mówiłem w poprzednich filmach i powiem jeszcze w tym filmie na koniec, wydaje się, że ta możliwość jest w niemieckich firmach albo może być w niemieckich firmach troszeczkę nadużywana. Tym bardziej, że w przypadku Tesli taki problem nie występuje po raz pierwszy w 2024 roku, tylko w roku poprzednim, w 2023 występował również. Wtedy przedsiębiorstwo postanowiło rozwiązać całą sytuację za pomocą premii. Czyli jeśli ktoś przychodził do pracy i tylko 5% swojego czasu pracy był chory, wtedy dostawał dodatkową premię w wysokości 1000 euro. Jednak według słów personalnych z Tesli to niespecjalnie działało i ludzie absolutnie nie przejmowali się tym i jakby tej premii 1000 euro nie chcieli, woleli być częściej chorzy. W związku z czym Tesla w tym roku wymyśliła nowy sposób na tych, którzy zbyt często bywają na chorobie. Wyszukano wśród załogi 30 osób, które zbyt często według zakładu pracy są chore i wysłano tam przedstawicieli. Ot tak, żeby zapytać, jak się czujesz, czy potrzebujesz czego, jak my jako zakład pracy możemy ci pomóc, żebyś nie chorował, żebyś przyszedł do pracy. No niestety z tego też nic nie wyszło, ponieważ większość pracowników reagowała agresywnie, nie chcąc wpuścić do domu i nie chcąc w ogóle rozmawiać z przedstawicielami zakładu pracy. Dzieje się tak w tej sytuacji, w której Rada Pracownicza zakładu mówi o tym, że częste nieobecności, częste choroby Szczególnie w poniedziałki i piątki odbijają się tak naprawdę na innych pracownikach, ponieważ to inni pracownicy, ci, którzy nie są chorzy, mają wtedy więcej pracy. Takie wizyty w domu przedstawicieli zakładu pracy zszokowały troszeczkę tych pracowników pozostających na zwolnieniach, na chorobie, ale w Niemczech jest to absolutnie dozwolone. Głównie w sytuacji, w których pracodawca ma podejrzenia, że z tym zwolnieniem lekarskim albo z tą nieobecnością coś nie gra. Tak czy owak, prawo mówi, że pracodawca może zrobić tego typu wizytę, ale to samo prawo mówi, że pracownik pozostający na chorobowym nie musi otworzyć drzwi i w ogóle nie musi z pracodawcą wtedy rozmawiać, bo jest chory. Nawet wtedy, kiedy sam uważa, że jest chory, a nie ma na to żadnego zaświadczenia lekarskiego. Drugą metodą na tego typu pracowników, którzy są podejrzewani o to, że coś tam kombinują z tym chorobowym, jest powiadomienie kasy chorych. W takim przypadku kasa chorych może wysłać specjalistę lekarza albo lekarza podobnego specjalistę do pracownika, żeby sprawdzić, czy on rzeczywiście jest chory. I w takim przypadku, jak przyjdzie kasa chorych, to pracownik jest zobowiązany współpracować, wpuścić wizytę, rozmówić się, powiedzieć, co mu jest, dlaczego jest chory i tak dalej. W ekstremalnych przypadkach, na przykład wtedy, kiedy istnieje podejrzenie, że pracownik bierze chorobowe, a w tym czasie pracuje dla zupełnie innej firmy, pracodawca może również powołać detektywa. Jeśli się potwierdzi to podejrzenie, że pracuje dla innej firmy, to pracownik nie dość, że dostanie zwolnienie natychmiastowe, to jeszcze będzie musiał zwrócić koszty tego detektywa. Oczywiście w momencie, kiedy to się nie potwierdzi, to wtedy może dochodzić odszkodowania od swojego pracodawcy. Dlatego też zatrudnienie detektywa przez dział personalny przedsiębiorstwa jest w Niemczech stosunkowo rzadkie. Praca dla innego przedsiębiorstwa jest oczywiście przypadkiem skrajnym, ale w niemieckim prawie, w przepisach prawa i w orzecznictwie sądów jest jasno określone, co będąc chorym można robić, a czego robić nie można. Ogólnie rzecz biorąc, do sklepu można pójść, ale trzeba się leczyć. Nie znaczy, że trzeba leżeć w łóżku przykrytym po szyję pod kołdrą, tylko trzeba się leczyć. Także nie można sobie pojechać na wakacje. Jak ktoś, nie wiem, jest chory na płuca, to nie może uprawiać sportu, do siłowni raczej nie należy chodzić, ale do sklepu można na chwilę, no bo trzeba coś sobie kupić do jedzenia. Znając Niemcy, wątpliwe sprawy są rozstrzygane przez sąd. Tak czy owak, wracając do fabryki Tesli, o ile zarząd spółki uważa, że tych zwolnień lekarskich jest troszeczkę za dużo I za nim idzie też Rada Pracownicza, która uważa, jak już mówiłem, że zbyt częste zwolnienia powodują dodatkowe obciążenie innych pracowników, o tyle IG Metall i związki zawodowe twierdzą zupełnie coś innego. Twierdzą, że w fabryce Tesli jest zbyt duże obciążenie pracą i w ogóle ogólne ciśnienie z góry, że trzeba w pracy pracować. Może tak, może nie. Kto pracował w fabryce Tesli, niech powie, na przykład w komentarzach, czy tak rzeczywiście jest. Tak czy owak, dużo roboty nie tłumaczy tego, że ilość zwolnień lekarskich, czy też chorobowych wzrasta w miesiącach letnich, osiągając nawet 15%, a w miesiącach zimowych spada. Trudno mi się, szczerze mówiąc, dziwić, że zarząd Tesli uważa to za trochę podejrzane. A jeśli do tego dodamy jeszcze ponad 200 pracowników z 12-tysięcznej załogi fabryki Tesli, którzy w 2024 jeszcze ani razu nie byli w pracy, ponieważ praktycznie cały rok przebywają na zwolnieniu lekarskim. W Niemczech działa to w ten sposób, że można mieć 6 tygodni zwolnienia lekarskiego i po 6 tygodniach trzeba mieć następne. W związku z czym 200 osób co 6 tygodni przynosi do swojego zakładu pracy następne zwolnienie lekarskie. W tym przypadku fabryka ma problem z brakiem pracowników, ale na szczęście nie ma problemów z pieniędzmi, ponieważ w przypadku długich zwolnień lekarskich płaca pracownika jest pokrywana z pieniędzy kasy chorych. Przedstawiciele Tesli twierdzą, że zachodzi podejrzenie, że niemiecki system socjalny w ten sposób jest po prostu wykorzystywany. Tym bardziej, że w przypadku 1500 pracowników, którzy są na umowach tymczasowych w Tesli, procent ludzi, którzy chorują, jest dużo, dużo niższy. Tak czy owak, nie tylko te zwolnienia, na które można sobie pójść od tak, bo mnie boli głowa albo jestem troszeczkę przeziębiony bez zwolnienia, ale również zwolnienia, które daje lekarz, są w Niemczech naprawdę bardzo popularne. Tutaj lekarze bardzo chętnie dają zwolnienia, żeby sobie odpocząć, jak ktoś jest wyczerpany, bo widzę, że pan źle wygląda, jak pan sobie posiedzi w domu jeden tydzień, pan odpocznie i tak dalej. A pracownicy niemieccy potrafią tego typu zwolnienia wykorzystywać w absolutnie nieodpowiednich albo powiedziałbym nieodpowiedzialnych momentach. Pamiętam z przeszłości, jak pracowałem tutaj w Niemczech w innych firmach, to bywało tak, że zwolnienia programistów, zwolnienia lekarskie kierownika projektu w ostatniej fazie projektu po prostu wysadzały cały projekt w powietrze. Jeśli jesteśmy w ostatniej fazie projektów, gonimy, żeby wszystko było na czas, żeby zdążyć dostarczyć produkt klientowi, a wtedy kierownik projektu idzie na 2 tygodnie zwolnienia, a wśród programistów pojawiają się piątkowe i poniedziałkowe absencje, no to zaczyna być słabo. Cała reszta zespołu jest naprawdę bardzo, bardzo obciążona, a często po prostu go live, czyli finał projektu, trzeba było przesuwać. Sam pamiętam ludzi, którzy byli notorycznie chorzy z takich powodów, że na przykład bolała ich głowa, jeden miał na przykład chroniczną migrenę i przynajmniej raz, dwa razy w tygodniu do pracy nie przychodził, ponieważ miał migrenę. Niektórzy są podziębieni, niektórych bolą plecy, ale najczęstszym i najpopularniejszym, przynajmniej z mojego doświadczenia, powodem jest sraczka. Czyli pracownik nie przychodzi do pracy, ponieważ ma rozwolnienie i to czasami to rozwolnienie ma przez cały tydzień, albo nawet 2 tygodnie, albo grypę żołądka, albo coś w tym stylu. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak to w ogóle sobie można wyobrazić, że ktoś ma sraczkę przez 2 tygodnie, no ale tak jest. Do tego dochodzi przemęczenie, burnouty. Tutaj lekarze dają zwolnienia na burnouty nawet pracownikom fizycznym. W sumie dlaczego nie? No a pracodawca pracownikowi wewnętrznemu tak naprawdę niewiele może zrobić. Ani groźbą, ani prośbą. Z tego powodu bardzo często projekty ważne dla przedsiębiorstwa są robione przez firmy zewnętrzne, zatrudniające freelancerów i niezależnych programistów, doradców i konsultantów. No tak, ale to jest możliwe tylko w przypadku, jak robimy projekt biznesowy albo projekt IT. W przypadku fabryki jest to po prostu niemożliwe. Tutaj musisz mieć pracowników wewnętrznych i bujać się ze zwolnieniami. Tym bardziej, że produkcja musi iść, jak biurowy pracownik, który i tak się niespecjalnie przepracowuje, pójdzie sobie na zwolnienie, no to można nawet nie zauważyć, że go nie ma, bo i tak ma niedużo pracy. Zobaczcie mój film, jak się pracuje w niemieckim biurze. Tak czy owak, pod tym względem w Niemczech jest bardzo dobrze, bardzo wygodnie. Niemcy znają swoje prawa i chętnie te swoje prawa wykorzystują. Nie sądzę, żeby to się w ciągu najbliższych lat zmieniło, nawet jeśli w Niemczech mówi się o zapaści gospodarczej i deindustrializacji. W przypadku Tesli dochodzi jeszcze do tego negatywna propaganda. Mówiłem o tym wielokrotnie w swoich filmach o Tesli, o samochodach i o pracy w biurach, że w Niemczech jest negatywna propaganda. Muskowi nie udało się rozbudować przedsiębiorstwa, ponieważ były protesty mieszkańców, ktoś mu wysadził transformator, nie było prądu. W prasie, jeśli coś się dzieje z samochodem elektrycznym, to zawsze jest to przykład Tesli. Wielokrotnie media niemieckie ogłaszały już upadek Tesli, że się absolutnie upadnie i jej nie będzie i się nigdy nie podniesie, jednak cały czas jest. A do tego wszystkiego oliwy do ognia, jak to się mówi, dolało przejęcie Twittera przez Elona Muska.
Co się absolutnie establishmentowi niemieckiemu nie podoba. Tym bardziej, że Elon Musk otwarcie popiera Trumpa jako kandydata na prezydenta. Tutaj w Niemczech Trump jest absolutnie niechcianym kandydatem, niechcianym amerykańskim prezydentem. Ale to jest zupełnie inny temat. Tak czy owak, gdybym był Elonem Muskiem, to bym się szczerze mówiąc zastanowił, czy tej fabryki wybudowanej pod Berlinem nie należy przenieść na jakieś bardziej dla Tesli przyjazne grunty. Nie wiem, może do Polski, może do Czech, może do innego kraju wschodnioeuropejskiego. To, na co Musk liczył, stawiając fabrykę w Niemczech, że stanie się częścią niemieckiego przemysłu motoryzacyjnego i dostanie ochronę państwa, nie sprawdziło się. Wydawało mu się, tak nie jest. A do tego ci wszyscy pracownicy na zwolnieniach, no coś się im dziwić, jeśli w mediach czytają, że Tesla B, za dużo pracy, tamto źle, tamto źle, tamto źle i to jest w ogóle najgorsza firma, jeszcze popiera Trumpa, to odechciewa im się dla Tesli pracować. Tak czy owak, pracuje ktoś z Was w fabryce Tesli, pracujecie w innych zakładach niemieckich, czy jest tak samo ze zwolnieniami u Was? Czy w Tesli rzeczywiście jest takie duże ciśnienie od góry, że trzeba pracować, jest to wyjątkowa firma pod względem dopilnowywania pracy, czy też pracuje się tam w ten sam sposób jak w innych niemieckich fabrykach motoryzacyjnych, u Volkswagena czy też u BMW? A jak jest w Polsce? Napiszcie w komentarzach swoje doświadczenia. A ja, który nigdy praktycznie nie chodzę na zwolnienia lekarskie i nigdy nie jestem w poniedziałek ani w piątek chory i być może z tego powodu mam tak bardzo mało czasu, również tak bardzo mało czasu, żeby robić dla Was filmy. Pozdrawiam dzisiaj, zapraszam na następne filmy. Listek Elf ze Stuttgartu, prosto. Odezwę się jeszcze, pozdrawiam jeszcze raz, cześć.